Gala rozdania nagród w konkursie Polski Internet. Konkurs zorganizowany został przez Fundację The World Internet Foundation pod patronatem Ministerstwa Infrastruktury oraz Prezes Urzędu Komunikacji Elektronicznej i skierowany był do wszystkich firm, instytucji, organizacji non-profit, urzędów szkół, jak również osób prywatnych w całej Polsce. Do konkursu można było zgłaszać się w jednej lub kilku z dwudziestu trzech kategorii. Łącznie we wszystkich kategoriach nadesłano ponad trzysta zgłoszeń. W pierwszym etapie kapituła wyłaniała sześciu najlepszych w każdej kategorii, a niezależnie od tego także sześciu najlepszych typowali internauci. Wybrani w tym etapie przechodzili do następnego, w którym kapituła i internauci równolegle wskazywali w każdej kategorii tym razem tylko trzech najlepszych, jednego laureata i dwa wyróżnienia. W trzecim etapie kapituła wybierała najlepszą stronę roku dwa tysiące dziesiątego spośród wszystkich kategorii.
Chciałem serdecznie Państwu podziękować kapitule za tak istotne wyróżnienie.
Konkurs Polski Internet został rozstrzygnięty. Nagrody dla najlepszych wręczono we wrocławskiej Hali Stulecia. Wśród zwycięzców znaleźli się między innymi w kategorii Najlepsza strona internetowa dwa tysiące dziesięć kapituła nagrodziła stronę w w w kropka kołobrzeg kropka p l. Nagrodę wręczał pan Robert Iwanowski, prezes zarządu The World Internet Foundation. Strona ta wygrała również w kategorii Portal Miasta w wyborze kapituły.
I skoro zasłużyło na takie ogromne wyróżnienie, to proszę Państwa, jestem dzisiaj dumna z tego, że mam takich pracowników w urzędzie. Pan prezydent również, bo gratulacje już otrzymaliśmy.
Internauci w kategorii Najlepsza strona internetowa dwa tysiące dziesięć wybrali stronę w w w kropka familie kropka p l. Nagrodę wręczał pan Andrzej Amanowicz, dyrektor konsultingu sprzedaży aplikacji Oracle Polska.
Dla korporacji Oracle Internet od zawsze był w centrum uwagi, a wiele z witryn, które dzisiaj zostały wyróżnione, nagrodzone, powstawało z użyciem naszych technologii. I nie ma tu dużej przesady, dlatego że chociażby Java to właśnie my.
W kategorii Najlepsza firma roku dwa tysiące dziesiątego kapituła oraz internauci byli jednogłośni, nagradzając firmę Q X L Poland Spółka z o o, właściciela portalu Allegro kropka p l. Nagrodę wręczał pan Marcin Woźniak, dyrektor delegatury Urzędu Komunikacji Elektronicznej w imieniu pani Anny Streżyńskiej, prezes Urzędu Komunikacji Elektronicznej.
W imieniu wszystkich pracowników grupy Allegro dziękuję za tę nagrodę.
Dla wielu banków biorących udział w konkursie z pewnością emocji dostarczyło ogłoszenie zwycięzcy w kategorii Przyjazne konto internetowe dwa tysiące dziesięć. Tytuł ten otrzymała strona w w w kropka inteligo kropka p l, wygrywając w wyborze internautów. Nagrodę w tej kategorii wręczyła pani Lidia Kaczkowska, zastępca dyrektora oddziału okręgowego N B P we Wrocławiu, w imieniu prezesa N B P pana Marka Belki.
Szanowni Państwo, to jest bardzo miła chwila.
Blisko za laureatem wśród wyróżnionych znalazły się strony w w w kropka m bank kropka p l, w w w kropka citihandlowy kropka p l oraz w w w kropka eurobank kropka p l. Do kategorii Przyjazne konto internetowe organizator zaproponował czterdzieści dwa banki, wyboru dokonując na podstawie wielu informacji prasowych i zawartych w internecie. Spośród nich internauci wybrali laureata i wyróżnionych.
Wśród was znajduję aktorów, tych, którzy tworzyli te dzieła, i spektatorów, którzy was oklaskują. Dziękuję.
Musimy jeszcze wspomnieć o nagrodach w kategorii Kultura i Sztuka, gdzie kapituła oraz internauci jednogłośnie wybrali stronę w w w kropka i t stalowa wola kropka p l. Nagrodę w tej kategorii wręczał pan Bogusław Litwiniec, kawaler Orderu Odrodzenia Polski, senator drugiej i piątej kadencji. W kategorii Non-Profit kapituła wybrała stronę w w w kropka fundacja husky team kropka p l. Uznanie internautów w tej kategorii zdobyła strona w w w kropka mam prawo wiedzieć kropka p l.
Dobry wieczór Państwu. W imieniu całego zarządu Fundacji, właściwie Stowarzyszenia sześćdziesiąt jeden, które przygotowywało projekt Mam Prawo Wiedzieć kropka p l. Dziękuję bardzo za nominację, dziękuję bardzo internautom za oddane głosy i chciałam powiedzieć, że dla nas to naprawdę, naprawdę bardzo ważne wyróżnienie.
A także w kategorii sport, gdzie laureatem w wyborze internautów została strona w w w kropka sport w m kropka p l. W tej samej kategorii w wyborze kapituły konkursu uznanie oraz nagrodę zdobyła strona w w w kropka golf world kropka p l. W kategorii sport nagrodę wręczał uznany bokser, mistrz Polski oraz mistrz Europy Federacji W B O pan Maciej Zegan.
Cała sprawa się zaczęła w styczniu ubiegłego roku. Do-, doprowadziliśmy do tego, stworzyliśmy regulamin konkursu, stronę internetową. Pojawiło się coraz więcej firm, które chciały, chciały wziąć udział w naszym konkursie. Miał być na naszej gali Robert Korzeniowski, dostał zaproszenie. Zaproszenie zostało przyjęte serdecznie. Nie mógł przyjechać, bo urodziło mu się dziecko, czego mu serdecznie gratuluję i pozdrawiam Roberta Korzeniowskiego.
Oddałabym sukienki tej pończoch sto, by z tobą hen do nieba biec i znów na dno. Bo kiedy w nas
Nie sposób wymienić w tej krótkiej relacji wszystkich nagrodzonych. Tych, których nie wymieniliśmy, pragniemy wyróżnić chociaż w tej krótkiej prezentacji.
on tak ładnie kradnie, co się da, te brylanty, fanty, futra lwa. Gdy ktoś coś przeciwko niemu ma, to nie ja, to nie ja. On Ładnie kradnie, że miło przy nim i na dnie. Moje serce także w końcu skradł, no i wpadł, no i wpadł.
Fundacja The World Internet Foundation zajmuje się wieloma elementami i działaniami na płaszczyźnie internetu. Jej celem jest między innymi działalność na rzecz współpracy i integracji środowisk z dziedziny między innymi informatyki, programowania, tworzenia gier komputerowych. Fundacja promuje także rozwój internetu, edukuje w zakresie korzystania z sieci w różnym zakresie. W planach fundacji na ten rok jest jeszcze zorganizowanie targów oraz konferencji informatycznej. O zakończonym już konkursie oraz planach na ten rok poprosiliśmy o wypowiedź prezesa fundacji pana Roberta Iwanowskiego.
Od czternastego stycznia rozpoczęliśmy w zasadzie kolejną edycję naszego konkursu. Wejdźcie na nasze forum, przekażcie nam swoje zastrzeżenia i, i negatywy, i pozytywy. Chcieliśmy zrobić naprawdę ciekawy konkurs, po to, żeby promować przede wszystkim polskie strony internetowe, bo jak wiecie, zgodnie z regulaminem udział w, w samym konkursie biorą tylko i wyłącznie polskie strony internetowe. Ogromnie miło poinformować wszystkich, że zarówno Polska Agencja Prasowa, jak i media, telewizja informowały o, o całym konkursie. Czym chata bogata. Dziękuję Państwu serdecznie. Mam nadzieję, że spotkamy się w tym gronie w przyszłym roku.
Wszystkim uczestnikom dziękujemy za udział w konkursie, a firmom współpracującym za znaczące wsparcie. Zapraszamy również wszystkich chętnych do udziału w kolejnej edycji konkursu Polski Internet.